Ile zarabia programista? Ta branża cieszy się niegasnącym zainteresowaniem, zaś rynek wciąż nie jest nasycony. Dlatego też programiści mogą pochwalić się niemałymi zarobkami. Ile zarabia programista Java, a ile C plus plus? Czy opłaca się programować w C N C? Ile zarabia programista? Te kwoty są naprawdę imponujące, bowiem zarobki programistów w Polsce kształtują się stanowczo powyżej średniej krajowej. Okazuje się zatem, że warto kształcić się w tej dziedzinie. Należy jednak podkreślić, że nie jest to zagadnienie proste i dla wielu osób jest zwyczajnie nie do ogarnięcia. Zawód programisty różni się od zawodu informatyka i wymaga znacznie wyższych kwalifikacji. Ile zarabia programista w Polsce? Najprościej na pytanie, ile zarabia programista, odpowiedzieć, podając średnie przedziały płacowe w tej branży. Są one uzyskiwane na podstawie deklaracji pracowników. Zgodnie z danymi, na których opiera się portal wynagrodzenia kropka p l, środkowa kwota pensji w tej dziedzinie kształtuje się w Polsce na poziomie sześć tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy złote brutto. Rynkowe pensje, w których mieści się około pięćdziesiąt procent badanych, wynoszą od czterech i pół tysiąca złotych do ponad dziewięć i jedna dziesiąta tysiąca złotych brutto. Około dwadzieścia pięć procent programistów zarabia więcej niż ta najwyższa kwota, a dwadzieścia pięć procent najmniej zarabiających, poniżej cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt dwa złote brutto. Równocześnie jednak portal benchmark kropka p l liczy, że zależnie od formy zatrudnienia, umowa o pracę lub samozatrudnienie, kwoty te średnio kształtują się raczej na poziomie bliskim jedenastu tysięcy złotych. Należy podkreślić, że jest to bardzo duży rozstrzał. Wynika on z kilku kwestii.
Po pierwsze, w zarobkach programistów znaczenie ma doświadczenie pracownika. Jeśli programuje od lat i jest ekspertem, może liczyć na znacznie wyższe wynagrodzenie. To ile zarabia programista, zależy także od tego, na jakim stanowisku pracuje. Firmy najczęściej poszukują starszych programistów, programistów i młodszych programistów. Duże znaczenie ma forma zatrudniania, umowa o pracę czy też B dwa B. Najważniejsze jest jednak, w jakim języku pisze dany programista. Są bowiem języki prostsze i bardziej popularne, w których znacznie łatwiej znaleźć się eksperta, można mu zatem mniej zapłacić. Są także języki programowania znacznie trudniejsze, w których wyspecjalizowanych ekspertów jest znacznie mniej. Są oni bardziej pożądani, a zatem ich pensje są także naturalnie dużo wyższe. Ile zarabia programista Java? Czy to najlepsze zarobki? Faktycznie programista umiejący pisać w Javie może poszczycić się naprawdę przyzwoitymi zarobkami. Jego pensja kształtuje się, zależnie od badania, między dziewięć do ponad czternastu tysięcy złotych brutto. Skąd taka różnica? Ma znaczenie forma zatrudnienia. Dziś w przypadku informatyków i programistów coraz powszechniejsze jest samozatrudnienie, a zatem umowy B dwa B. Takie rozwiązanie jest wygodne dla pracodawcy, bo nie musi odkładać składek i może więcej zapłacić pracownikowi. Równocześnie on sam jest obciążony kosztami swojego przedsiębiorstwa, ponadto nie przysługują mu prawa pracownicze wynikające z prawa pracy. Należy jednak podkreślić, że nie są to bynajmniej najwyższe dostępne na rynku zarobki. W tej dziedzinie króluje nieodmiennie Angular. Programiści w tej technologii na umowie o pracy zarabiają nawet piętnaście tysięcy.
złotych brutto. Programujący w Javie mogą zarabiać więcej tylko na samozatrudnieniu i to znajdując się w samej górze widełek płacowych. Ile zarabia programista C plus plus? Ile zarabia programista C C plus plus? Programiści C C plus plus także mogą poszczycić się niemałymi zarobkami, chociaż tu szczególnie wyraźnie widać różnicę między mniej doświadczonymi a najbardziej doświadczonymi pracownikami. W przypadku młodszych programistów, juniorów, mediana wynagrodzeń kształtuje się w przedziale pięć do ośmiu tysięcy złotych brutto. W przypadku seniorów te wynagrodzenia wynoszą już średnio od prawie jedenastu tysięcy złotych do nawet szesnastu tysięcy złotych brutto. Rosną stopniowo w toku pracy wraz z nabytym doświadczeniem. Ile zarabia programista C N C? To, ile zarabia programista C N C, to zupełnie inna sprawa. Wszystko dlatego, że programowanie maszyn C N C jest zupełnie innym rodzajem programowania. Większość wcześniej wypisanych programistów zajmuje się pisaniem aplikacji lub programów komputerowych. Tymczasem maszyny C N C są sprzętami mechanicznymi, zajmującymi się obróbką materiałów. W związku z rozwojem technologii obecnie takie sprzęty potrafią być niezwykle precyzyjne. Precyzja związana jest jednak także ze wzrostem zaawansowania ich obsługi. Teraz takie sprzęty wymagają zaawansowanego sterowania komputerowego. I właśnie takim sterowaniem zajmuje się programista C N C. Pensje programistów C N C kształtują się w przedziale znacznie niższym niż pensje programistów komputerowych.
Trudno powiedzieć, czy jest tu sprawiedliwe. Niemniej jednak programista C N C zarabia przeważnie między trzy tysiące trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych a pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych brutto. Około dwadzieścia pięć procent pracowników zarabia poniżej rynku, czyli mniej niż niespełna trzy i cztery dziesiąte tysiąca złotych. Tak samo około dwadzieścia pięć procent jest powyżej rynku, czyli zarabia ponad pięć i dwie dziesiąte tysiąca złotych brutto.